Jeśli twoje skille z AWP są legendarne, to pewnie marzysz, żeby być jak Pasza. No to sprawdźmy, dlaczego jest ikoną CS GO. Fakt pierwszy. Pasza naprawdę nazywa się Jarosław Jarząbkowski. Spróbujcie to szybko powiedzieć trzy razy. Fakt drugi. Ten polski wirtuoz był częścią legendarnego składu Virtus Pro, dumy narodowej niczym Robert Lewandowski dla piłki nożnej. Fakt trzeci. Znany jest ze swoich niesamowitych umiejętności z AWP i klaczy rodem z filmów akcji. Potrafi wyciągnąć rundę z kapelusza jak królik. Fakt czwarty. Pasza słynie z pozytywnej energii i humoru. Zawsze uśmiechnięty, jakby właśnie zjadł pączka z najlepszej cukierni na Pradze. Fakt piąty. To nie tylko gracz, ale też wspaniały mąż i ojciec. Prawdziwy wzór do naśladowania, niczym bohater z Pana Tadeusza, tylko że z myszką zamiast szabli. No i teraz wiecie, dlaczego Pasza to legenda CS GO.